Jarosław Kaczyński jest postacią, która bardzo mocno interesuje Polaków. Dlaczego się nie ożenił, ile zarabia, na co choruje? Tego wszystkiego chcieliby dowiedzieć się Polacy. I to nie tylko ci, którzy są zwolennikami prezesa PiS. Dziś pomożemy zaspokoić ciekawość odnośnie jednej z tych kwestii. Jarosław Kaczyński, ile zarabia? Ta kwestia zaciekawiła również jednego z posłów, Arkadiusza Myrchę. Jego ciekawość okazała się być na tyle silna, że postanowił napisać w tej kwestii wniosek o udostępnienie danych do informacji publicznej. Wczoraj przyszła w tej sprawie odpowiedź z Sejmu. Treść maila kierowana do Arkadiusza Myrchy jest naprawdę szokująca. Ile zarabia Jarosław Kaczyński? Szokujące dane. Arkadiusz Myrcha, po tym jak potrzymał maila z odpowiedzią z Sejmu, podzielił się wiedzą i opinią na ten temat na swoim koncie na Twitterze. Bum. Ponad 70 tysięcy samego uposażenia, czyli wynagrodzenia za pracę, otrzymał poseł Jarosław Kaczyński od początku roku. Choć nie pracuje. Od miesięcy nie wypełnia jakichkolwiek obowiązków poselskich. Jest oficjalna odpowiedź Kancelarii Sejmu, napisał oburzony polityk. Oficjalna odpowiedź rzeczywiście się pojawiła i została przez Myrchę udostępniona.
Szanowny panie pośle, w odpowiedzi na pana wniosek z dnia 25 września 2018 roku o udostępnienie informacji publicznej, uprzejmie informuję, co następuje. Panu posłowi Jarosławowi Kaczyńskiemu w 2018 roku zostało wypłacone uposażenie w łącznej wysokości brutto 88 193 zł i 10 groszy, netto 71 804 zł i 64 groszy. Z poważaniem, z upoważnienia dyrektora biura. Magdalena Baszkowska, tak brzmiała odpowiedź ze strony Sejmu. Ogrom pieniędzy za nic. Najbardziej szokująca jest jednak nie kwota pensji Kaczyńskiego, a to, za co ją otrzymuje. Okazuje się bowiem, że w okresie od maja do października najsłynniejszy prezes w kraju nie był obecny na ani jednym głosowaniu na posiedzeniach Sejmu. Część z tych nieobecności nie jest nawet usprawiedliwiona. Na komentarze oburzonych obywateli nie trzeba było długo czekać. Przepraszam, a gdzie jest ZUS? Zwykłemu Kowalskiemu już dawno zabrałby emeryturę i posłał 1000 kontroli, co robi na zwolnieniu, napisała jedna internautka. Inny komentator zauważa, że choroba nie przeszkadzała prezesowi w udziale w spotkaniach i rozmowach w telewizji.
Podważa nawet autentyczność zwolnień lekarskich. To mówicie, że Kaczyński bryluje w PiS. Tydzień w tydzień niczym pierwszy sekretarz otwiera zjazdy regionalne PiS. Razem Brudzińskim fika po górach. A do Sejmu na głosowania znów nie trafił, no ciekawe. Ciekawe. Może ZUS powinien sprawdzić te zwolnienia lekarskie, napisał mężczyzna. Czy Jarosław Kaczyński rzeczywiście zasłużył sobie na takie wynagrodzenie? Kolejna miesięcznica katastrofy smoleńskiej okazała się okazją do odbycia narady przez trójkę z kierownictwa PiS. Po złożeniu kwiatów przed pomnikiem ofiar tragedii smoleńskiej 2010 rok. Jarosław Kaczyński, Mateusz Morawiecki i Mariusz Błaszczak wsiedli do limuzyny i rozmawiali przez 13 minut. Samochodu stojącego na środku PL Piłsudskiego pilnowała grupa funkcjonariuszy Służby Ochrony Państwa. Nieformalne spotkanie, które zarejestrowała kamera Polsat News, trwało kilkanaście minut. Nie wiadomo, co był tematem rozmowy. Po naradzie premier i minister obrony udali się do swoich samochodów. Natomiast Kaczyński przesiadł się na tył limuzyny.